Witajcie moi drodzy na kanale SHOTOFF, gdzie merytorycznie opowiadamy o broni palnej, strzelectwie sportowym i o wszystkich innych tematach, które dotyczą właśnie tych zagadnień. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować serię związaną z przygotowaniem, czyli z treningami w kontekście strzelectwa dynamicznego. Tydzień temu rozmawialiśmy o suchym treningu i gdzieś tutaj Wam wyskakuje odpowiednia zakładka. A dzisiaj porozmawiamy o przygotowaniu fizycznym. Ale zanim zaczniemy, bardzo dziękuję moim patronom za wsparcie tego kanału. Jeżeli również chcesz pomóc w rozwijaniu się, no to linki masz w opisie. Tak samo jak linki do Twitcha, gdzie prowadzę cotygodniowe streamy na temat broni pod nazwą GunStream. Nie przedłużając, zaczynamy. Partnerem kanału jest Nadwiślańskie Towarzystwo Strzeleckie, Polski Holding Obronny, oficjalny dystrybutor marki Sarsilmaz. Sklep tarczownia kropka p l. Pora wstawać. Dla mnie obecność na siłowni była zasadniczo obowiązkowa, bo jak niektórzy wiedzą, miałem pewne problemy zdrowotne, co wiązało się z tym, że miałem bardzo poważne leczenie, które bezpośrednio wpłynęły na moje zdrowie fizyczne. I oprócz faktu, że po prostu przytyłem kilkanaście kilogramów w związku z branymi sterydami, to jeszcze dodatkowo moje mięśnie straciły swoją siłę, a pęcherzyki płucne się skurczyły. Więc jakikolwiek wysiłek i brak dotlenienia sprawiał, że momentalnie traciłem siły. Mówię to dlatego, że jestem na początkowym etapie budowania swojego organizmu, swojej siły właśnie pod kątem strzelectwa sportowego, bo powiedzmy, że do tej pory nadganiałem to, co straciłem. I myślę, że duża grupa osób jest w tym momencie na podobnym etapie, czyli chce zdobyć siłę, zdobyć wytrzymałość, zdobyć wydolność, która pomoże osiągnąć wyniki, bo czasami po prostu trzeba mieć na to siłę. To nie tylko mówię w kontekście siły takiej fizycznej, że nie mamy siły podnieść karabinu, czy, czy stabilnie trzymać pozycję, ale również potrzebujemy zasoby energii do tego, żeby używać głowy. Dlatego jeżeli jesteśmy nieprzygotowani fizycznie i mamy zawody, gdzie mamy, nie wiem, załóżmy dziesięć przebiegów i każdy jest męczący i fizycznie, i mentalnie, i mamy na sobie presję, i mamy pewne oczekiwania, które wobec siebie zbudowaliśmy, to tutaj jeszcze wchodzi potrzeba energii. I po takich kilku przebiegach po prostu możemy robić głupie błędy na ostatnich, co może wpłynąć na ostateczny wynik, bo jeżeli na przedostatnim torze na przykład zatnie nam się pistolet i nie nadążymy mentalnie nad tym, co mamy z tym zrobić, żeby uratować sytuację, to w takim momencie po prostu stracimy masę czasu, bo będziemy walczyć z pistoletem zamiast podjąć racjonalne decyzje. Więc przygotowanie fizyczne ma znaczenie nie tylko w kontekście siły czy wydolności jako takiej, ale również po to, żeby nasz mózg miał odpowiednią ilość energii, by pracować, by podejmować odpowiednie decyzje. W dynamice ma to bardzo duże znaczenie, zwłaszcza kiedy mamy do, do czynienia z takimi em, konkurencjami jak piro, I D P A czy 3gun, bo tutaj czasami trzeba po prostu wykonać pewne rzeczy, a procedury są naprawdę bolesne, ponieważ mamy tutaj do czynienia z trzysekundową karą, co może całkowicie zmienić naszą pozycję w tabeli. Dlatego dla mnie przygotowanie fizyczne jest zaraz na drugim miejscu jako ważny aspekt rozwoju strzeleckiego, więc jeżeli Ty chcesz wejść na podium, pamiętaj o tym i pójdź po prostu na siłownię. Gdybyśmy wzięli pod uwagę fakt strzelectwa i patrzyli na siłownię przez ten pryzmat, to zaufajcie mi, siłownia jest bardzo tanim treningiem. Przede wszystkim za taki karnet, który będzie nam pozwalał wejść wielokrotnie, zapłacimy około stu do dwustu złotych, w zależności od tego, gdzie mieszkamy, a mamy dostęp tak naprawdę do całego sprzętu, więc nie musimy takiego sprzętu oczywiście kupować. Druga rzecz to trener personalny. Tutaj pewnie wiele osób powie, a po co mi to? Myślę jednak z perspektywy mojego doświadczenia, że trener personalny po prostu robi robotę. Wielokrotnie zdarzało mi się chodzić na siłownię i często bywało tak, że po miesiącu, po dwóch po prostu rezygnowałem, bo po pierwsze nie widziałem efektów, a po drugie nie do końca wiedziałem, co mam robić na tej siłowni. Taki trener kosztuje od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu złotych za godzinę. Oczywiście jest to kwestia dogadania systematyczności, miejsca, gdzie się pojawimy. Zatem jak wyglądał początek mojej przygody z siłownią? Oczywiście umówiłem się na pierwsze spotkanie, gdzie jasno wskazałem, co chcę uzyskać, jakie są moje oczekiwania i w moim wypadku było to oczywiście odbudowanie masy mięśniowej, odzyskanie siły, odzyskanie wydolności, a w dalszej perspektywie również utrata kilogramów. Mój trener oczywiście dopasował plan treningowy do tego, co chcę uzyskać. Jednocześnie oczywiście zaznaczyłem mu, czym się zajmuję i dlaczego to wszystko robię, czyli przede wszystkim dla odzyskania zdrowia, a drugi aspekt to jest strzelectwo sportowe. Oczywiście bardzo ważnym aspektem, jeżeli chodzi o strzelectwo dynamiczne, są nogi. Tutaj mocno pracujemy na tych nogach, opieramy tak naprawdę cały nasz skład, całą pracę. Dosyć często musimy się gdzieś schylać, musimy klęczeć, więc powrót do pozycji stojącej czy do dalszego biegu, no jest tutaj bardzo ważnym elementem. Plecy. Plecy są podstawą oczywiście wszystkiego i to cały czas mój trener mi powtarza, niezależnie od tego, co robisz, mięśnie pleców muszą być wzmocnione, więc staram się je wzmocnić. Oczywiście ręce, no na rękach pracujemy, musicie o tym pamiętać, że strzelając, zwłaszcza trigana, ręce no, są pod-, poddawane naprawdę dużej próbie, ponieważ z reguły tory są tak przygotowywane, że strzelamy z karabinków czy strzelamy ze strzelby, a dopiero na samym końcu wyciągamy pistolet. Nasze ręce są już po prostu zmęczone. Jednocześnie, jeżeli nie mamy odpowiedniej siły, to nasze mięśnie, równoważąc pracę na ciężkiej broni długiej, no, zachowują się w taki nienaturalny sposób i trochę nam drżą, trochę idą do góry. Oczywiście dłonie i przedramiona to też bardzo ważna rzecz, ponieważ tutaj pracujemy, tutaj potrzebujemy dużej elastyczności, więc jakiekolwiek rozciąganie naszego organizmu oprócz siły, no, też da bardzo pozytywny efekt. Zasadniczo biorąc pod uwagę rozwój fizyczny, to w kontekście strzelectwa musimy skupić się na wszystkich partiach ciała, ponieważ podczas niektórych zawodów, podczas niektórych torów te wszystkie partie ciała mają znaczenie i mogą nam pomóc bądź przeszkodzić.
No i po treningu umęczony wracam do domu, do studia i tam nagramy małe podsumowanie.
Ponadto, co ważne, jeżeli jesteś na zawodach i jest na tobie bardzo duży stres, to co powiedziałem zresztą na samym początku, to im bardziej się pewniej czujesz, tym lepiej działa twoja głowa i jesteś w stanie uzyskać lepsze wyniki. Więc jeżeli idziesz na zawody i jesteś w pełni sił, jesteś wypoczęty, a twój organizm jest dotleniony i tak dalej, no to też zupełnie inaczej twoja głowa działa w takim wypadku, zupełnie inaczej podchodzisz do zawodów, zupełnie inaczej się czujesz, masz o wiele lepszą motywację, czujesz po prostu, że jesteś w stanie zrobić dużo. I moim zdaniem trening fizyczny jest również zaniedbywany, tak jak trening na sucho przez strzelców jest pomijany. Strzelcy traktują trochę po macoszemu te dwie rzeczy, uważając, że no przecież to nie jest aż takie istotne. Stabilizacja, siła, wydolność, giętkość organizmu i wiele innych rzeczy po prostu na to się składają, jednocześnie dając Ci bardzo szerokie pole do działania, pole do rozwoju strzeleckiego i do o wiele lepszego podchodzenia do niektórych rzeczy, a jednocześnie po prostu jesteś zdrową osobą, która ma zupełnie inne podejście, bardziej otwartą głowę, bardziej pozytywne nastawienie do życia i tak dalej, i tak dalej. Pożytku z aktywności fizycznej tutaj nie będę przedstawiał, ale myślę, że każdy o tym wie, przynajmniej powinien, a jak nie wie, to niech ten materiał zainspiruje go do dalszych poszukiwań na temat rozwoju fizyczności. Pójdź na siłownię i zrób ten trening, który będzie celowany w to, co chcesz osiągnąć. Zyskasz o wiele szybciej pewne rzeczy niż to, gdybyś miał to robić samemu w domu.
Takie jest moje zdanie. Oczywiście, jeżeli macie inne, no to sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Na dzisiaj to wszystko, a za tydzień będzie wielki test chemii do broni. W końcu go kończę. No trochę więcej wymagało ode mnie zaangażowania, jeżeli chodzi o produkcję tego filmu i nie ukrywam, że no, materiałów wyszło więcej, niektóre rzeczy musiałem powtórzyć, no nieważne. I również widzimy się na Twitchu. Wszystkie linki macie w opisie, moi drodzy. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!